Cześć, mam na imię Konrad, jestem młodszym konsultantem systemów N A V i Business Central w firmie Intersys. W ramach dzisiejszego wpisu z cyklu Out of the Box zaprezentuję Państwu istotę uprawnień w systemie Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć Business Central oraz to, jakie korzyści oraz możliwości niesie za sobą ich poprawne definiowanie. Każdy z nas wie i ma świadomość, jak ważna jest kwestia zabezpieczeń systemu, przy pomocy którego codziennie pracujemy oraz prowadzimy nasze przedsiębiorstwo. Nie inaczej jest w przypadku Business Central. System zabezpieczeń Business Central pozwala kontrolować, do których obiektów użytkownicy mogą mieć dostęp w każdej bazie danych czy też środowisku. Istnieje możliwość określenia, czy dany użytkownik powinien posiadać możliwość czytania, modyfikacji czy też wprowadzenia danych w określonych obiektach bazy danych. System Business Central dysponuje dwoma poziomami uprawnień do obiektów bazy danych. Jako pierwszy z nich uznaje się poziom ogólny, czyli w dosłownym skrócie są to uprawnienia zgodne z licencją. Są one dostępne z poziomu strony konfiguracja licencji. To w tym miejscu administratorzy systemu są w stanie zdefiniować, które zestawy uprawnień przypisywane są różnym typom użytkowników, w zależności od ich licencji. Idąc dalej, możemy zauważyć, iż w ramach standardu, lecz wcale nie od tak dawna, administratorzy systemu otrzymali możliwość konfiguracji przynależności do danych grup użytkowników oraz ich zestawów uprawnień, a to w oparciu o wcześniej nabytą licencję. Dla przykładu wezmę pod lupę jeden z dostępnych standardowo przygotowanych konfiguracji dla licencji Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć Business Central Essential. Zawiera ona w sobie takie oto zestawy uprawnień oraz przynależność do danej grupy. Oczywiście w razie potrzeby oraz w zależności od potrzeb jednostki bądź też grup, za pomocą przycisku Dostosuj uprawnienia takie konfiguracje można w dalszym ciągu rozszerzać o dodatkowe przynależności do grup bądź dodatkowe zestawy danych. Drugim z kolei poziomem definiowania uprawnień są uprawnienia przypisywane z poziomu systemu, inaczej nazywając szczegółowe. W tym celu przejdę do strony Zestawy uprawnień, czyli miejsca, w którym to wszystko się odbywa. To tutaj swoje miejsce mają wszystkie zdefiniowane uprzednio zestawy uprawnień oraz te, które zostały nadane systemowo. Jak możemy zauważyć, znajdują się również tutaj te zestawy dedykowane stricte dla rozszerzeń, które zostały zainstalowane na naszym środowisku.
Co należy nadmienić? W zależności od charakterystyki uprawnień możemy je w dowolnym momencie edytować, kopiować, a co ciekawsze importować oraz eksportować celem późniejszego przypisania w innym środowisku. Ja wcześniej pozwoliłem sobie na przygotowanie krótkiego, standardowego zestawu uprawnień, który zawiera podstawowe konfiguracje, względem których możliwe będzie ukazanie nieco szerszego podejścia. Zestaw ten nosi nazwę Standard User, do kartoteki którego się w tym momencie przeniosę. Aby jednak móc rozpocząć konfigurację szczegółowych uprawnień, należy powrócić do początku, celem poznania ich ogólnej struktury. Rozróżniamy następujące typy obiektów, za pomocą których możemy zdefiniować nowy zestaw uprawnień, pozwalający na dostęp w różne obszary systemu. Zaliczamy do nich Table Data, obejmujące rzeczywiste dane przechowywane w tabelach, Table, same tabele, Report, obejmujące raporty, które używane są do prezentacji danych, Code Unit, obejmujące jednostki kodu, które są używane w bazie danych, X M L porty, czyli inaczej porty X M L, które są używane do importu oraz eksportu danych. Page, obejmujący strony, które służą do przeglądania i wprowadzenia danych. Query, obejmujący obiekt, który służy do określenia zbioru danych z bazy danych. Oraz system, czyli tabele systemowe w bazie danych, które pozwalają użytkownikowi na wykonywanie kopii zapasowych, zmianę plików licencyjnych i tym podobne. To dzięki nim oraz znajomości zakresu uprawnień do wyżej wymienionych obiektów jesteśmy w stanie zdefiniować charakter dostępu. Wyróżniamy następujące uprawnienia do obiektów. Uprawnienia do odczytu, które określają, czy zestaw uprawnień zawiera uprawnienia do odczytu tego obiektu, uprawnienia do wstawiania, określające, czy zadany zestaw uprawnień zawiera uprawnienie do wstawiania dotyczące tego obiektu, uprawnienia do modyfikowania, obejmują, określające, czy zestaw uprawnień zawiera uprawnienia do modyfikacji tego obiektu, uprawnienie do usuwania, określające, czy zestaw uprawnień zawiera uprawnienia do usuwania dotyczące tego obiektu oraz ostatnie, uprawnienie do wykonywania. Określają one, czy zestaw uprawnień zawiera uprawnienia do wykonywania dotyczące tego obiektu. W każdym z pięciu pól typów dostępu użytkownik może wybrać jedną z następujących trzech opcji uprawnień. Jest to opcja tak, dzięki której użytkownik może wykonać akcję na określonym obiekcie, pośrednio, dzięki której użytkownik będzie w stanie wykonać akcję na określonym obiekcie, jednakże tylko i wyłącznie przez inny powiązany obiekt, do którego użytkownik ma pełen dostęp. Opcja pusty, określająca fakt, iż użytkownik nie może wykonać akcji na określonym obiekcie.
Jak możemy zauważyć, we wskazanym obiekcie o typie Table Data, niosącego ze sobą numer I D trzy oraz dotyczącego warunków płatności, nie zostały zdefiniowane uprawnienia do odczytu tego obiektu. Sam zestaw Standard User został wcześniej przypisany do kartoteki mojego użytkownika, przez co należy rozumieć, iż w ramach takich ustawień mój użytkownik nie będzie posiadał uprawnień do odczytu danych strony warunki płatności. Weryfikację takiego ustawienia można dokonać i dokonam w bardzo prosty sposób, przechodząc na stronę warunki płatności. W efekcie odebrania możliwości odczytu zestawu uprawnień otrzymujemy następujący komunikat, informujący nas, iż niestety, lecz bieżące uprawnienia uniemożliwiły wykonanie tej akcji, przez co nie będziemy w stanie uzyskać dostępu do danych zawartych na tej tabeli. Najprostszą ścieżką będącą uzupełnieniem tejże wartości jest ponowne przypisanie uprawnienia dotyczące odczytu. I w tym celu oraz w tym przypadku wybiorę opcję tak, umożliwiającą nam pełen dostęp na określonym obiekcie. Po nadaniu uprawnień do odczytu dokonam ponownej weryfikacji na stronie warunków płatności, weryfikując przy tym, czy naniesienie poprawki w obrębie odczytu umożliwiło nam dostanie się do danych tejże tabeli. Jak możemy zauważyć, uzupełniona luka względem danych tabeli umożliwia mi jako użytkownikowi pełen dostęp do tego zakresu z możliwością wstawiania nowych wartości, modyfikowania i tym podobne. Ale to nie koniec. Mając przygotowany w ten sposób zestaw uprawnień, możemy w dalszym ciągu go rozszerzać. W tym celu za pomocą przychodzą nam relacje pomiędzy zestawami. Dzięki nim jesteśmy w stanie połączyć kilka zestawów w jeden spójny, łącząc jednocześnie kilka obszarów systemu. Jak możemy zauważyć, aktualnie do szczegółowo przygotowanego zestawu na zasadzie relacji dołączono zestaw uprawnień dotyczący polskiej funkcjonalności oraz polskiego tłumaczenia. Nie ma przeciwwskazań, aby na tym czy też w dalszym etapie rozwinąć takowy zestaw o nowy obszar. Najszybciej przychodzącym na myśl przykładem jest rozszerzenie naszego zestawu o dodatkowe uprawnienia umożliwiające wprowadzenie operacji pomiędzy systemem Business Central oraz Excelem. Dodatkowego wyboru dokonam poprzez typ dołącz oraz wybranie odpowiedniego zestawu uprawnień.
Jak możemy zauważyć, relacja powiązana bezpośrednio z dodatkiem Excel automatycznie tworzy powiązania z dalszymi zestawami uprawnień, tym samym tworząc co krok to spójniejszy zestaw Standard User. Ponadto, o czym nie wspomniałem wcześniej, jednakże ciekawym w kontekście przygotowania czy też przygotowywania zestawu uprawnień jest ograniczenie dostępu użytkownika do określonych rekordów w tabeli. W tym celu należy powrócić do sekcji uprawnień oraz do pola Security Filter. Filtr zabezpieczeń określa zestaw rekordów w tabeli, do których użytkownik ma uprawnienia dostępu. Dla przykładu możemy określić, aby posiadający ten zestaw uprawnień użytkownik był w stanie odczytać tylko te rekordy, które zawierają informacje o konkretnej lokalizacji. Oznacza to, iż użytkownik nie ma dostępu do rekordów zawierających informacje o innych lokalizacjach. W tym celu przejdę do wiersza dotyczącego lokalizacji, gdzie będę chciał nanieść ustawienie, w którym ograniczę widok swojego użytkownika. Oczywiście tylko i wyłącznie lokalizacji main. Ale zanim jednak tego dokonam, przedstawię stan aktualny przed wprowadzeniem takiego ograniczenia. W tym celu przejdę na stronę lokalizację celem prezentacji dotychczas zdefiniowanej oraz utrzymanej w ramach podstawowej firmy Cronus listy lokalizacji. Jak możemy zauważyć, sama lista zawiera pięć pozycji, gdzie w tym przypadku skupimy i odwołamy się tylko i wyłącznie do lokalizacji main. Jedyne, co należy zrobić, to wybrać numer pola, dzięki któremu i za pomocą którego będziemy definiować wskazane filtry. W tym przypadku jest to pole kod, a następnie definiując filtr main. Oczywiście istnieje możliwość stosowania innych filtrów dostępnych w ramach systemu. Wybór oczywiście zatwierdzamy, a następnie przechodzimy do weryfikacji wskazanego ograniczenia. W tym celu ponownie udam się do strony lokalizacji, gdzie w tym przypadku, jak możemy zauważyć, nadany przed momentem cel został w pełni osiągnięty. W zależności od potrzeb, jak już też wcześniej wspomniałem, istnieje możliwość stosowania dodatkowych innych filtrów dostępnych w ramach systemu. Podsumowując, kartoteka pełnego zestawu uprawnień, ujmująca wcześniej wspomniane szczegółowo nadane uprawnienia wraz z relacjami, pozwalającymi na działanie w innych obszarach, prezentuje się następująco.
Zdefiniowany w ten sposób zestaw uprawnień można przypisać do grupy użytkowników. Jednak czym są grupy użytkowników? W prostych słowach, jest to miejsce w systemie, w którym możemy jednocześnie definiować grupy, przypisując do nich konkretnych użytkowników oraz ich zestawy uprawnień, na podstawie których będą pracować w systemie. Pozwoli to na znaczne polepszenie obrębu zarządzania zestawami dla użytkowników w firmie. W tym celu przejdę do kolejnej grupy o nazwie grupy użytkownicy, w której to wszystko się odbywa. Jak możemy zauważyć, domyślnie oraz standardowo dostępne w ramach systemu grupy użytkowników wyglądają następująco. Takową listę grupy użytkowników możemy rozszerzać o nowych członków, uprawnienia, czy też nawet nadać domyślny profil, który będzie uwzględniał użytkowników zdefiniowanej w tejże grupie. W prezentowanym przykładzie zaprezentuję Państwu przygotowanie podstawowej grupy użytkowników składającej się początkowo z jednej osoby, z jednego użytkownika, który w dalszych etapach może zostać rozwijany. Pierwszym krokiem pozwalającym na utworzenie oraz przypisanie zestawu uprawnień jest oczywiście utworzenie nowej docelowej grupy użytkowników. W tym przypadku będzie to grupa identyfikująca się kodem Standard Users bez przypisania profilu domyślnego. Następnie, w zależności od charakteru danej grupy, należy przypisać jej odpowiednie zestawy uprawnień. W tym przypadku będzie to zestaw, który został przygotowany uprzednio oraz uzupełniony w ramach tejże prezentacji. Jest to zestaw Standard User. W kolejnym kroku zechcemy dodać użytkownika. W tym przypadku możemy tego dokonać z poziomu akcji Dodaj użytkowników, wyszukać docelowego naszego użytkownika, a następnie zatwierdzić wybór. Oczywiście uwzględniając w tym wszystkim nazwę firmy. Tak zdefiniowane uprawnienia oraz sam zestaw przypisany kolejno do grupy użytkowników jest gotowy do rozpoczęcia pracy. Jak mogliśmy zauważyć przed momentem, istnieje wiele możliwości na definiowanie uprawnień, które finalnie zostaną wykorzystywane przez końcowych użytkowników. Z pewnością są one w stanie pokryć wiele, jak i nie wszystkie wymagania czekające na nie w ramach konfiguracji. To tyle, jeśli chodzi o prezentację zagadnienia uprawnień. Zachęcam do sprawdzenia poprzednich wpisów na blogu, a także śledzenia przyszłych. Dziękuję za uwagę.